Buriacji, gdzie mamy w ogóle religię szamanistyczno-animistyczną. Więc zupełnie inne spojrzenie, zupełnie inne skutki opętania, podejście do opętania, więc jeżeli będziemy mieli bogobojnego Żyda z dybukiem w pięcie lewej, w lewej pięcie się dybuki gnieżdżą, i będziemy mieli szamana z Buriacji, dla którego opętanie jest absolutnie naturalnym stanem i po prostu czymś, z czym on sobie radzi tak jakby codziennie niemal, tak? Nie wyjdzie, nie? Szaman może zrobić dokładnie wszystkie punkty prawidłowo, idealnie, nie pomoże pacjentowi. Przyjdzie rabin, który będzie połowicznie kompetentny, a już będzie rabinem i to już zagra.
Tak, więc hasło klucz na dzisiaj, kod kulturowy. No i generalnie no tyle, tak.
No dbajcie o siebie, o swoją psychikę.
<laughs> Że chrześcijaństwo też nie jest żadną, powiedzmy, wyjątkową religią, jeżeli chodzi o opętania, że tutaj sporo rzeczy się, powiedzmy... A, no bo nie wiem, czy w końcu tam wyłapaliście, czemu opętania są aktualnie złe, tak? Dla Kościoła katolickiego, bo opętania na tym poziomie mogłyby zaburzać hierarchię Kościoła, bo nagle znajdzie się jakiś kolejny prorok, który powie, że przez niego przemawia Bóg i co powie Kościół? Nie, chuj! Jesteś opętany, przez ciebie mówi diabeł. Kiedyś nam to pasowało, kiedyś dobrze, że Bóg mówił przez ludzi, ale teraz nam to nie pasuje, teraz to nie.
Co gorsze, jeżeli opętany zrobi dokładnie to, co Jezus w świątyni na widok kupców,
No.
to byłaby dopiero zadyma. Gdzie jest to jak najbardziej zgodne z
Więc ja wiem, że
naukami. Więc to też jest, że czasami opętanie może być zgodne in spe z duchem, z dogmatem danej religii, a mimo to może być zjawiskiem negatywnym.
z dogmatami. <laughs> Tak. No dobra, bo no mówię, to jest temat rzeka, można by naprawdę tutaj dużo mówić, więc może ta część główna, powiedzmy, gdzie my się produkowaliśmy tak bardzo mocno, to by był na koniec, bo też nie chcemy Was tutaj trzymać, bo dochodzi 22, więc ewentualnie jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, coś takiego, no to postaramy się odpowiedzieć.
Tak. Zapraszamy do dyskusji, która nie będzie nagrywana.
<laughs>